Twórcą materiału jest użytkownik @HackerJohn. W porozumieniu i za jego zgodą materiał został przetłumaczony i zdubbingowany na język polski. W opisie macie odnośnik do materiału w oryginalnym wykonaniu w języku angielskim, link do profilu twórcy oraz do kontaktu z nim na platformie X. Czy jesteś ciekawy Ki Linux i co potrafi? W tym filmie dam Ci pełny przewodnik po Ki Linux, żebyś nigdy więcej nie musiał o to pytać. Omówię wszystko, od tego, czym jest Ki Linux, jak go zainstalować, po niektóre z jego najpotężniejszych funkcji. Ten film jest stworzony z myślą o początkujących, więc jeśli uważasz się za bardziej zaawansowanego, śmiało możesz to pominąć. Bądź na bieżąco z naszymi nadchodzącymi filmami, gdzie dostosujemy treści do Twojego poziomu zaawansowania. Dobra, zanurzmy się w świat Ki Linux. To idealne miejsce do zabawy, do cyfrowych badań sądowych, testowania penetracyjnego i wszystkich rzeczy związanych z bezpieczeństwem. Stworzona i utrzymywana przez Offensive Security. Ci goście znają się na rzeczy. Oparta na platformie Debian Linux jest mocno konfigurowalna, co pozwala użytkownikom dostosować ją do swoich potrzeb. Kali Linux ma wbudowany zestaw narzędzi hakerskich, co sprawia, że jest wygodna dla hakerów bez kłopotu z ręcznymi instalacjami. To prawdziwa potęga do skanowania sieci, oceniania luk w zabezpieczeniach, a nawet łamania haseł, jeśli jesteś ciekawy dlaczego hakerzy wolą Kali Linux. Mam na ten temat dedykowane wideo, więc śmiało sprawdź je, jak skończysz z tym. Link będzie w opisie. To szczegółowe omówienie powodów, dla których Kali jest popularny w społeczności hakerskiej. Kiedy przygotowujesz się do testów penetracyjnych lub eksperymentów hakerskich, musisz stworzyć bezpieczne wirtualne środowisko. Dla użytkowników Linuxa VirtualBox lub KVM działają świetnie. Użytkownicy Windowsa mają VMware Player lub Windows Virtual PC, a dla macOS Qemu lub Parallels to solidne wybory. Dla początkujących polecam trzymać się prostoty i używać VirtualBoxa lub VMware, bo są łatwe w instalacji i przyjazne dla użytkownika. W tym filmie pokażę Ci, jak skonfigurować VirtualBox do Twojego wirtualnego placu zabaw. Może się zastanawiasz, po co w ogóle zajmować się wirtualizacją? Cóż, przyjacielu, jest kilka dobrych powodów. Po pierwsze, trzymasz się w zgodzie z prawem. Ethical hacking to gra, w której trzeba grać zgodnie z zasadami. Wirtualne środowiska pozwalają Ci testować swoje umiejętności, nie wprowadzając chaosu w żadnym systemie na żywo. Systemy po drugie to Twoja tarcza przed złośliwymi atakami. Dzięki hyperwizorowi możesz przeglądać dziki zachód internetu bez obaw o zainfekowanie swojego głównego systemu. A po trzecie, to Twoja piaskownica. Psuj rzeczy, eksperymentuj, ucz się bez strachu o zniszczenie swojego prawdziwego systemu. Narzędzia do hakowania mogą być kapryśne i wypadki się zdarzają. W VirtualBoxie możesz przesuwać granice bez konsekwencji, więc zapiętaj pasy, skonfiguruj swoją maszynę wirtualną i odkrywaj nieskończone możliwości hakowania w bezpieczny i kontrolowany sposób.
Środowisko w tej sekcji poprowadzimy Cię przez instalację systemu Kali Linux na VirtualBoxie za pomocą obrazów wirtualnych. Zaczynajmy i przejdźmy do kroków instalacji. Krok pierwszy. Zdobądź VirtualBox, jeśli jeszcze go nie masz. Musisz go pobrać i zainstalować na swoim komputerze. Nie martw się, to prosta sprawa, niezależnie od systemu operacyjnego, to tylko kilka kliknięć lub komend. Jeśli używasz Windowsa, oto co robisz. Przejdź na stronę Oracle VirtualBox, ściągnij najnowszą wersję. Proste jak drut, sprawmy, żeby proces instalacji był gładki jak masło. Zaczynajmy tę wirtualną imprezę z Linuxem. Użytkownicy Windows też mogą pobrać VMware Player i zainstalować go. Różnica między VirtualBox a VMware Player jest subtelna. Oba to maszyny wirtualne, które działają na istniejącym systemie operacyjnym. W przypadku VirtualBox potrzebujesz obrazu ISO, żeby zainstalować jakiś system operacyjny, a dla VMware Player potrzebujesz specjalnie zaprojektowanej wersji systemu operacyjnego od VMware. Super, teraz, gdy masz wirtualkę, pobrałeś box, to teraz go uruchomy. Po ściągnięciu instalatora po prostu kliknij podwójnie, żeby zainstalować VirtualBox. Postępuj jak przy instalacji każdej podstawowej aplikacji. Klikaj tam, gdzie trzeba, poza warunkami, standardowa procedura, a instalator zrobi swoje. Zwróć uwagę na dodatkowe ustawienia, które mogą się pojawić podczas instalacji. Czasami są opcje dostosowania. Po tym wszystkim VirtualBox już działa na Twoim komputerze. I tu jest piękna sprawa. Nie musisz się martwić o nic. Instalowanie systemów operacyjnych w tym? Nie. Wszystko, czego potrzebujesz, to trochę miejsca na dysku, żeby przydzielić i ustawić podstawową pamięć. Dobra, rozłóżmy kroki instalacji Kali Linux w VirtualBox, jakbyśmy mieli luźną rozmowę. Hej, żeby uruchomić Kali Linux w VirtualBox, przejdź na oficjalną stronę Kali Linux. Jak już tam będziesz, kliknij przycisk pobierania. Teraz czas na decyzję. Chcemy ustawić maszynę wirtualną, prawda? Spoko, zobaczysz opcję z obrazami instalacyjnymi i jest jeszcze jedna. Opcja wirtualnej maszyny? Kliknij to. Ki Linux ma to wszystko z VMware i VirtualBox, idealne dla tych, którzy lubią wirtualne instalacje. Okej, oto szczegóły. Ki Linux jest trochę ciężki, ma około 3 GB, więc miej to na uwadze. Możesz ściągnąć Ki Linux na tydzień, więc na razie kliknij w przycisk VirtualBox. Jeśli preferujesz inne platformy wirtualizacyjne, nie ma sprawy, po prostu wybierz to, co ci pasuje. Proste, prawda? Tylko kilka kliknięć i już jesteś na drodze do dobroci Ki Linux. No to zaczynajmy. Linux w akcji. Po prostu kliknij prawym przyciskiem myszy na pobranym pliku, najedź na Wypakuj tutaj i kliknij. Gotowe.
Teraz możesz sobie iść, kanapkę zrobić albo ewentualnie zjeść winogrona kiść. Zaraz komputer dane przetworzy, będziesz mógł dalej tworzyć.
Czas na integrację Kali Linux z VirtualBoxem. Oto kroki. Otwórz VirtualBox, kliknij przycisk Dodaj, przejdź do pliku, który pobrałeś lub wypakowałeś i wybierz go. I gotowe. Ale jeśli chcesz pokombinować, kliknij przycisk ustawień i dostosuj według uznania. Ja zostaję przy prostocie, tylko zmieniam pamięć bazową. Kliknij na system i dodaj to, co potrzebujesz. To działa, ok, i tak po prostu mamy to z głowy. Dobra, jesteśmy już na ostatniej prostej. Po dodaniu Ki Linux po prostu kliknij Start. Teraz złap sobie przekąskę albo kawę, bo to chwilę zajmie. Voila, Ki Linux działa. Użytkownik i hasło to Kali dla obu. I oto masz, twoje przejście do Ki Linux jest teraz szeroko otwarte. Niech zacznie się eksploracja. Czas na pełny ekran. Po prostu kliknij widok tutaj, a potem wybierz tryb pełnoekranowy. Voila, jest. Dobra, kontynuujmy z Ki Linux. Umawianie się na aktualizację do Kali Linux jest naprawdę proste, korzystając z narzędzia wiersza poleceń apt-get, które jest zaufanym menedżerem pakietów dla dystrybucji Debian Linux, na której oparty jest Kali Linux. Oto krok po kroku. Otwórz okno terminala i zacznij od polecenia sudo apt-get update. Gdy indeks pakietów zostanie zaktualizowany, przejdź do następnego kroku,
Teraz możesz sobie iść, kanapkę zrobić albo ewentualnie zjeść winogrona kiść. Zaraz komputer
wpisując sudo apt get upgrade. To zapewni, że wszystkie zainstalowane pakiety będą miały najnowsze wersje. Czas po zakończeniu aktualizacji pakietów uporządkuj
Teraz możesz sobie iść, kanapkę zrobić albo ewentualnie zjeść winogrona kiść. Zaraz komputer dane przetworzy, będziesz mógł dalej tworzyć.
I zwolnij trochę miejsca za pomocą sudo apt get auto remove, pożegnaj się z nieaktualnymi pakietami, które tylko zajmują miejsce, a na koniec wyczyść pamięć podręczną pakietów za pomocą pseudo apt get clean. To usunie wszystkie pobrane pliki pakietów, które nie są już potrzebne, dając Twojemu systemowi świeży zastrzyk czystości. Dobra, zanurzmy się w ustawianie proxy chains w Kali Linux. Zanim przejdziemy do szczegółów proxy chains, najpierw zrozummy, co to są proxy, zamiast wystawiać na światło dzienne. Nasze skany idą bezpośrednio z naszego adresu IP na stronę internetową. Używamy serwera proxy jako pośrednika. W ten sposób, jeśli właściciel strony zauważy i zgłosi nasze skany, zobaczy tylko adres IP serwera proxy, a nie nasz. Musimy jednak być ostrożni, bo właściciel strony może zgłosić sprawę organom ścigania, które podczas śledztwa mogą namierzyć adres IP serwera proxy. Więc co robimy? Mamy dwie opcje. Po pierwsze, możemy używać wielu proxy, tworząc coś, co nazywamy łańcuchami proxy, co polega na routingu. Nasze skanowanie przez różne proxy zwiększa naszą anonimowość, jednak darmowe proxy online często nie są niezawodne. Teraz oto druga polecana opcja, wykorzystanie Tor z proxy chains. To dodaje dodatkową warstwę skomplikowania, co utrudnia zlokalizowanie nas. Zajmijmy się teraz konfiguracją i używaniem proxy chainów z Tor. Na początek skonfiguruj proxy chains zgodnie ze swoimi potrzebami, otwierając plik konfiguracyjny za pomocą komendy sudo nano proxychains.conf. Mamy cztery główne tryby: dynamiczny łańcuch, ścisły łańcuch, okrągły łańcuch i losowy łańcuch. Ponieważ korzystamy z Tor, tryb nie ma dużego wpływu na nas. Dla jasności, dynamiczny łańcuch łączy proxy w określonej kolejności, pomijając te, które nie odpowiadają, a surowy łańcuch kończy połączenie, jeśli proxy zawiedzie. Losowy łańcuch, jak sama nazwa wskazuje, wybiera proxy losowo. Tak naprawdę nie ma znaczenia, który tryb używamy dla Tora, więc możesz po prostu zostawić to w trybie domyślnym, jeśli chcesz. Następnie upewnij się, że ta opcja DNS proxy jest odkomentowana, ponieważ ukrywa nasze zapytania DNS, zapobiegając ujawnieniu naszej lokalizacji. Ujawniane przez wycieki DNS i pod nagłówkiem listy proxy mamy domyślną konfigurację ustawioną na Tor, która w zasadzie jest naszym adresem loopback połączonym z portem Onion. Jeśli nie używamy Tora, to tutaj dodamy listę naszych serwerów proxy. Możesz zobaczyć przykłady, jak je tu wprowadzić. Teraz zapisz i wyjdź z pliku. Zanim użyjesz proxy chains, uruchom usługę Tora. Jeśli nie masz jeszcze zainstalowanego Tora, wpisz sudo apt install tor, aby go zainstalować.
To usługa pseudo-Tor, upewnij się, że Tor jest aktywny, wpisując status usługi Tor. Gdy potwierdzisz, że jesteśmy gotowi do użycia proxy chains, wystarczy wpisać proxy chain przed swoim poleceniem, na przykład aby uruchomić Firefoxa przez proxy chains. Wpisz proxy chains Firefox przez serwer proxy, który określiłeś w pliku konfiguracyjnym, co pozwoli Ci ukryć swój adres IP i chronić swoją anonimowość. Dobra, teraz porozmawiajmy o zmianie hasła w Kali Linux. To prosta sprawa, używając polecenia passwd. Oto krok po kroku przewodnik. Otwórz terminal. Wpisz tę komendę w oknie i naciśnij Enter. Na początku poproszę Cię o aktualne hasło. Wpisz je. Teraz czas na ustawienie nowego hasła. Wpisz swoje nowe hasło, naciśnij Enter, a potem potwierdź je, wpisując je jeszcze raz. Twoje hasło zostało pomyślnie zmienione. Pamiętaj, że w systemie Kali Linux korzystasz z konta superużytkownika, więc możesz potrzebować uprawnień superużytkownika, używając polecenia sudo, jeśli nie jesteś już zalogowany jako root. Kroki i będziesz gotowy z nowym hasłem. Teraz poświęćmy chwilę na odkrycie niektórych potężnych narzędzi dostępnych w Kali Linux. Tym razem nie będę pokazywał praktycznych demonstracji, ale krótko wytłumaczę każde z nich. Szybki przegląd tych narzędzi, zbieranie informacji, Nmap, użyj go do skanowania sieci i odkrywania hostów oraz usług. Recon, twoje ulubione otwarte źródło do zbierania informacji. Analiza aplikacji webowych, Burp Suite, wszechstronna platforma do wszystkiego. Rzeczy, skanowanie bezpieczeństwa aplikacji webowych, przeszukiwanie i analiza, ataki na hasła, John the Ripper, jeśli musisz złamać hasła, to ten program jest dla ciebie. Hydra, szybki, elastyczny i twój wybór do łamania haseł w różnych protokołach. Ataki bezprzewodowe, Aircrack NG, zestaw do oceny Wi-Fi, który zabezpiecza i ocenia sieci. River, idealny do małych akcji brute force na zabezpieczonych WPS. White, świetny do zautomatyzowanych ataków bezprzewodowych, łamanie kluczy WPA i WPS.
Narzędzia do eksploatacji, Metasploit. Ramka Powerhouse do testowania penetracyjnego i wykrywania luk, SearchSploit to narzędzie wiersza poleceń do przeszukiwania bazy danych exploitów, które pomaga odkrywać i analizować exploity. Narzędzia do forensyki, Autopsy, platforma do cyfrowej forensyki, której potrzebujesz, z przyjaznym interfejsem graficznym. Narzędzia do inżynierii społecznej, Social Engineering Toolkit, które pozwalają łatwo symulować ataki inżynierii społecznej. Narzędzia do raportowania, Maltego, potężne narzędzie do analizy powiązań i eksploracji danych, twój sekret na odwracanie sytuacji. Informacje w praktyczną inteligencję. To tylko przedsmak tego, co ma do zaoferowania Kali. Pamiętaj, żeby korzystać z tego odpowiedzialnie i zawsze w ramach prawa i etyki. Mam nadzieję, że twoja przygoda z Kali Linux zaczęła się tutaj. Jeśli masz pytania, śmiało pisz w komentarzach, chętnie pomogę. A jeśli chcesz porozmawiać prywatnie, autora filmu znajdziesz na platformie X pod nickiem HackerJoe. Twórcą materiału jest użytkownik @HackerJohn. W porozumieniu i za jego zgodą materiał został przetłumaczony i zdubbingowany na język polski. W opisie macie odnośnik do materiału w oryginalnym wykonaniu w języku angielskim, link do profilu twórcy oraz do kontaktu z nim na platformie X.